Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji. Czasy w motoryzacji się zmieniają i pewne ikony wydaje się, że powoli zaczną odchodzić w zapomnienie albo już zaczęły odchodzić w zapomnienie. No bo zobaczcie, jeszcze całkiem niedawno, jak myśleliście o wielozadaniowym samochodzie, o kombiaku, który strasznie zapierdziela, żeby był szybki, żeby był taki absolutnie uniwersalny, no to pierwsze, co przychodziło do głowy, to Audi RS6. I w ogóle się nie dziwię, bo RS6 faktycznie przygotowało, właściwie przyzwyczaiło nas do tego, że przede wszystkim najczęściej jako kombiaki wielofunkcyjne, ze świetnym napędem, potwornie szybkie auta. No ale dziś RS6 jest samochodem, który ma już swoje lata. Dziś RS6 nie jest już samochodem, który idzie technologicznie do przodu, bo Audi przecież ma inny pomysł na swoją rzeczywistość i wydaje się, że na razie świat samochodów elektrycznych cały czas jakby zamyka oczy w Audi i mówi, dobra, to będą elektryczne, będą elektryczne. Jak będzie, to się okaże. Ale tą niszę zaczynają wykorzystywać również inni producenci samochodów. I BMW pokazało, że potrafi zrobić mega sexy kombiaki. I mówię tutaj o chociażby BMW M3 Touring, które jest genialne. W momencie, kiedy ten samochód pojawił się na rynku i zaczął się sprzedawać na rynku, większość osób od razu zaczęło wybierać M3 Touring, a nie normalną M3, bo nie dość, że jest świetny, jest funkcjonalny, napompowany, wygląda jak milion dolarów, jeździ naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I zobaczcie, to jest samochód, który zabiera niszę RS4. Jeździłem ostatnio RS4 w Automaniaku i jest świetna, tylko strasznie już technologicznie trąci myszką. To samochód, który jest sprzed 10 lat. I teraz w miejsce RS6 BMW zaprezentowało i mówi, zobaczcie, a może alternatywa zamiast RS6 wybierzcie M5 w Touringu. I tak wygląda ten samochód. Z jednej strony duży, funkcjonalny bagażnik, bagażnik, który, dobra, względem normalnego M5 w Touringu jest troszkę mniejszy, bo przez to, że jest hybrydą, bo powiedziałem, hybryda jest za ciężki, to nie jest to, co Audi RS6. Zaraz zresztą o tym pogadamy. Ale ten bagażnik jest nieco mniejszy niż na przykład w dwulitrowym dieslu, ale mniejszy jest o 70 litrów, ale cały czas to kawał dużego bagażnika, który jest funkcjonalny.
Zacząłem wam opowiadać o tym, że ten jest hybrydą, a RS-y nie były hybrydami i tak dalej, i tak dalej. Ale nie wszystkie RS-y były samochodami, które się naprawdę świetnie prowadziły. Chociażby RS6 ze silnikiem Lamborghini z przodu to był samochód, który nie nadawał się do ciasnych zakrętów, do jazdy serpentynami. On był świetny do jeżdżenia po autostradach, on był świetny do jeżdżenia w szybkie trasy, ale nie do takich kręciołków. Pewnie podobna historia jest z tym samochodem, tym bardziej, no, że zdecydowanie gigantyczną wadą nowej BMW M5, czy to w wersji sedan, czy kombi, jest masa. W kombiaku i tak jest jeszcze cięższy o te kilkadziesiąt kilogramów. To blisko 2,5 tony wagi. To gigantycznie dużo. Więc jeżeli liczycie na to, że to będzie taki samochód, który będzie jeździł po torach kartingowych albo pomiędzy pachołkami i będziecie się działali, będzie. Jasne, że tak, bo jakby fizyka jest oszukana przez systemy, ale to nigdy nie będzie to, co jest w lekkim samochodzie. Natomiast powiem wam, że zrobiłem tym autem, ale się rozgadałem na tym początku, ale zrobiłem tym samochodem blisko 1500 km przez ostatnie kilka dni. Jako jedni z pierwszych na tym kanale pokazywaliśmy M5 w normalnym sedanie. Miałem swoje przemyślenia, ale tym samochodem pojechałem w trasę i zrobiłem nim naprawdę sporo kilometrów. I mam sporo przemyśleń dotyczących tego samochodu i zdecydowanie bardziej polubiłem Touringa, czyli kombiaka, niż wersję sedan. Ma ona swoje zalety, ma również wady. Że pewnie większość osób od razu, która będzie sobie konfigurowała M5, od razu wrzuci sobie znacznie większe felgi. Ale to i tak są dwudziestki. Ale zobaczcie, że ta opona jest całkiem wysoka, bo to jest zimówka, która jest na tym samochodzie. Ale powiem wam, że na tej dwudziestce naprawdę ten wóz świetnie jedzie. Przez to, że ta opona jest dosyć wysoka, a on pracuje na tej oponie, to zawieszenie nie jest super sztywne. Jakby ten samochód staje się po prostu zwyczajnym, normalnym, komfortowym wozem. Kiedy chcemy, jedzie precyzyjnie, ale nie jedziemy cały czas, jakbyśmy jechali ciągnięci na desce po takiej drodze. Więc mi się strasznie podoba to, że ta opona jest nieco wyższa, że ta felga jest dwudziestką. Chociaż powiem wam szczerze, jak patrzyłem na ten samochód na razie zewnętrznie, wydawało mi się, że jest dziewiętnastką, teraz czytam, że jest dwudziestką. Ale to też pokazuje rozmiar tego samochodu. Zobaczcie, jak wielkie to jest auto. Ono jest takie monstrualne. Znaczy w momencie, kiedy jedziesz nim, kiedy go widzisz nawet z przodu, nikt nie ma wątpliwości, że jest to M5. Te potężne wloty powietrza, które są z każdej możliwej strony. To wszystko takie jest no, niezwykle majestatyczne, niezwykle również ostentacyjne. Nie wszystkim to się pewnie podoba, bo ta nowa M5 jest taka Grubo ciosana. Ona nie ma tej takiej filigranowej linii. Ja chyba jestem bliżej designu M3 w Touringu niż M5, bo w M3 mi się bardzo podobają te napompowane błotniczki, to, że ona ma zupełnie inne proporcje. Natomiast piątka faktycznie, trzeba przyznać, że zrobili ten samochód w innym stylu niż M3. Szczególnie kiedy w tym samochodzie są podokładane te lotki karbonowe. Zobaczcie, na całej długości wzdłuż tego auta. To wszystko wygląda naprawdę dobrze, troszkę jak taki statek kosmiczny, troszkę jak taki pojazd ze Star Treka, z Gwiezdnych Wojen. Tutaj mamy jeszcze dołożoną ceramikę z przodu. Zresztą w takim pakiecie, który kosztuje około 100 tysięcy złotych, jest dołożona między innymi ta ceramika, jest dołożony szklany dach, wentylowane fotele, hak holowniczy, a nie, hak jest oddzielnie, ale również jest w wyposażeniu dodatkowym. Więc mamy kawał potężnego samochodu, samochodu, który jest również bardzo, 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 bardzo przestronny. Z wad, które bez wątpienia, wszystkie samochody są z wad, więc, ale z wad samochodu bez wątpienia jest strasznie mały zbiornik paliwa. Jeżeli będziecie jeździli nim w trasy, to często będziecie oglądali M5 z zewnątrz, bo co jakiś czas będziecie musieli się zatrzymywać i tankować, bo zbiornik paliwa to 60 litrów benzyny, więc przy takim spalaniu nieco szybszym, nieco jeździe nieco szybszym, to faktycznie co kilkaset kilometrów będziecie tankowali ten samochód. Ale trzeba żyć powoli, trzeba żyć spokojnie, trzeba żyć dostojnie i wtedy ten zbiornik paliwa wystarcza na 400? Oczywiście można schować ten hak holowniczy i on się chowa automatycznie, ale powiem wam szczerze, że strasznie mi się podoba M5 z hakiem holowniczym z tyłu. Jest takim totalnie fajnym bajerem. Jest tu mnóstwo rzeczy, nie wiem, zobaczcie, te wszystkie karbonowe dokładki, które są, one są przepięknie zrobione, no, tylko przy tej masie jakby takie rzeczy, jakby, które pokazują, że ale po co ci ten karbon w takich wydarzeniach? Jak wam się podoba dyfuzor, który też nie jest takim dyfuzorem leciutkim, jest takim dyfuzorem, który no, widać, że to wszystko jest takie naprawdę z podlinijki robione, takie bardzo kwadratowe. Chciałem wam to pokazać, bo bardzo mnie to rozbawiło. Kiedy jedziemy samochodem, który waży prawie 2,5 tony, odkręcasz zbiornik paliwa, no i korek jest z karbonu. Znaczy w ogóle jest niewiarygodnie lekki, jest super fajny i tak dalej, i tak dalej. Ale korek z karbonu faktycznie <laughs> jest taką rzeczą, która powoduje uśmiech na twarzy, kiedy wasz samochód i tak waży 2,5 tony. Dobra, M5 to z jednej strony może wam się podobać lub nie, ale M5 przede wszystkim ma jeździć, więc wsiadamy do środka. Chcecie usłyszeć na zewnątrz, jak to wygląda?
Oczywiście teraz chodzi w tym trybie sportowym. W międzyczasie krótki przerywnik i przypominajka, bo mam nadzieję, że pamiętacie również o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Pod spodem znajduje się link, w których wchodzicie i klikacie. Jeśli zdecydujecie się na którąś ofertę, będzie stówka cashbacku. Pamiętajcie, sprawdzenie ubezpieczenia nic nie kosztuje, a możecie tylko i wyłącznie na tym zyskać. Jeśli skorzystacie z tego linku, gwarantowane jest 100 zł plus taki sam link dla Was, gdzie będziecie mieli po 100 zł za każdą polecajkę i tak do 20 razy. Więc wchodźcie, klikajcie i patrzcie, czy Wam się to po prostu bardziej nie opłaca. Przyznacie, że całkiem spoko z zewnątrz brzmi, prawda? Jakby jest dobrze. Znaczy lepiej brzmi z zewnątrz niż w środku, bo w środku ten dźwięk podbijany jest przez głośniki i powiem Wam, że już nie robi takiej roboty jak z zewnątrz, bo kurde, come on, pod silnikiem jest znaczy pod maską jest V8, więc ta V8 naprawdę dobrze brzmi. 727 koni łącznie z elektrykiem i 1000 newtów. To jest gigantycznie dużo, ale sama moc tego silnika jako V8 też jest bardzo, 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 bardzo dobrze. Odrzucę połączenie, żeby móc wam dalej opowiadać o tym samochodzie. Tym bardziej, że zobaczcie, jedziemy teraz drogą, która jest nierówna. Jadę w takim najnormalniejszym, najzwyklejszym trybie. Jadę teraz w trybie elektrycznym. I zobaczcie, jak on fajnie wybiera na tym zawieszeniu. I to jest to, o czym Wam mówiłem, że ta opona jest troszeczkę wyższa, że to nie jest deska, po której czuć każdy kamień, nie przejeżdżasz. To jest naprawdę spoko. Prawda? Bardzo fajnie działa ten układ hybrydowy, tak że faktycznie nie czujesz tego przerzucenia z silnika elektrycznego na silnik spalinowy. Kiedy jedziesz w tym normalnym trybie, ten silnik też spalinowy dosyć lekko pracuje i te, jakby słyszysz oczywiście, czujesz go, natomiast nie jest to moment, w którym on cały czas drży. Kiedy wrzucimy go sobie na przykład w tryb ten bardziej sportowy, on już jest dużo bardziej odczuwalny. No i zaczyna ładnie strzelać, ładnie gadać, ale po co ten dźwięk z głośników? Powiem Wam szczerze, zupełnie nie wiem, tym bardziej, że tym dźwiękiem naprawdę można bardzo dużo, tym prawdziwym, najprawdziwszym dźwiękiem tej V8 bardzo dużo zrobić i bardzo dużo osiągnąć. Z rzeczy, które powinniście wiedzieć, to sam fakt tego, że mamy samochód, który przyspiesza w 3,6 sekundy do 100 km na godzinę, na pewno robi wrażenie, ale uważam, że to jest niezwykle krzywdzące dla BMW M5 podawać tylko i wyłącznie dane 3,6 sekundy 100 km na godzinę jako najlepsze odzwierciedlenie tego, w jaki ten samochód sposób jedzie. Bo M5, przez to, że ma 1000 newtów, że ma prawie 800 koni, 727 koni mechanicznych, robi coś niesamowitego, ale przy prędkościach, które raczej będziecie mogli uzyskiwać na tych legendarnych niemieckich autostradach. To z jaką lekkością ten samochód przyspiesza od tych 100 km na godzinę do prędkości jeszcze wyższych. Z jaką lekkością ten samochód przyspiesza przy 200 km na godzinę, kiedy dodajesz gazu, a on po prostu nie zastanawia się, tylko robi uuuu. Powiem Wam, że to jest coś, co robi tak piorunujące wrażenie, że ja chyba po raz pierwszy miałem do czynienia z samochodem, który by z taką lekkością przechodził przez tą granicę magicznych ponad 200 i szedł właściwie do swojego limitu. Oczywiście wszystko na niemieckich autostradach, tam gdzie dozwolone są takie prędkości, żeby nie było żadnych wątpliwości. Prędkość maksymalna ograniczona jest do 305 km na godzinę. Znaczy, nie wiem, czy jest ograniczona. Prędkość maksymalna to 305. Ja nie osiągnąłem tej prędkości nawet na niemieckiej autostradzie. Byłem rozsądnym młodym kierowcą BMW M5 i w momencie, kiedy się pojawiał ruch, odpuszczałem. Natomiast czy hybryda, dostałem już wiele takich pytań dotyczących tego, czy ta hybryda faktycznie wpływa na to, że można ekonomicznie jeździć. Jak spojrzycie na dane techniczne, to BMW podaje, że tam spalanie jest z rzędu, nie wiem, 2 litrów na 100 km. To nie jest tak, bo wiadomo, że oni podają z naładowaną baterią i przejeżdżasz w trybie chirurgicznym te 70 km na baterii, w rzeczywistości około 50 km na samej baterii, a potem tylko włączasz sobie ten silnik spalinowy, żeby dojechać ten kawałek. Jak to wygląda normalnie? Normalnie wygląda tak, że przy jeździe około 120 km na godzinę spalanie mamy nieco poniżej 11 litrów, przy 140 km na godzinę spalanie mamy 12,5-13 litrów na 100 km. Kiedy będziemy jechali szybciej, 15, 16, 17 litrów na 100 km, więc ta różnica między jechaniem bardzo szybko a bardzo spokojnie, powiem Wam, że też nie jest jakaś taka gigantyczna, więc ta gospodarka energetyczna tutaj jest taka zastosowana, że pewne minimum po prostu musi osiągnąć, ale nie ma co się dziwić. 2,5 tony wagi to jest to minimum, które trzeba w tym momencie osiągnąć, czyli podać tą dawkę paliwa czy dawkę energetyczną do tych silników elektrycznych.
Kiedy jeździłem zwyczajną M5 w zwykłym sedanie, nie jeździłem nią w trasie i robiła wrażenie, ale dopiero po przejechaniu tych grubo ponad 1000 kilometrów powiem Wam, że to niezwykła przyjemność podróżowania tym samochodem w dalekie trasy. Z lekkością, jaką on się zbiera, jak on się zachowuje na tej drodze, jest to gigantyczna frajda i to, jak ten układ kierowniczy działa, jak te hamulce działają mimo tak dużej masy, to wszystko powoduje, że chcesz połykać każde kolejne kilometry. Oczywiście jakby to przerywa ci co chwila tankowanie, zjeżdżanie na stację benzynową i tankowanie, bo ten zbiornik paliwa jest absolutnie za mały ewidentnie do tego samochodu, natomiast wynika to z kwestii hybrydowej tego auta, że tu każda przestrzeń musiała być wykorzystana. M5 też jest cudownym samochodem, ale za cudowne rzeczy też niestety trzeba bardzo dużo płacić. Jak się spodziewacie, nie należy do samochodów najtańszych. Jak zacząłem nią jeździć, myślałem sobie, że to jest na pewno około 600 tysięcy złotych. Dopiero potem spojrzałem w cennik. No i 690 to jest sam początek tego samochodu. Oczywiście on już jest dobrze wyposażony, ale minimum to 690 tysięcy złotych za wersję Touring. Ten egzemplarz tak wyposażony, ze szklanym dachem, z ceramiką, z tymi wszystkimi dodatkami, które są, to egzemplarz, który jest wyceniony na niespełna 830 tysięcy złotych. Więc niestety ta przyjemność nie należy do najtańszych, natomiast z drugiej strony powoli się okazuje, że za chwilę nie będziemy mieli alternatyw w tej klasie. RS6 odchodzi do historii, a BMW pokazuje, że kombi, czyli w tym przypadku Touringi, nadal są sexy i nadal są pożądane. No z tą sexy w przypadku M5 nie ma tutaj co przesadzać, bo ona jest taka grubo ciosana, taka jak sexy Niemka trochę, ale jest przyzwoita.